Tradycja, kultura i obyczajowość Śląska. Propagowaniem tych wartości zajmuje się na co dzień Żorskie Centrum Regionalne. Funkcjonujący od marca 2000 roku ośrodek zajmuje się działalnością z zakresu kultury, publikacji tekstów oraz materiałów związanych z historią regionu oraz promocją miasta Żory, a także integracją mieszkańców miasta. A w Żorskim Centrum Regionalnym odbywają się lekcje regionalizmu, które umożliwiają dzieciom zapoznanie się z historią miasta oraz ze zwyczajami i tradycjami charakterystycznymi dla naszego regionu, podkreślając tym samym wartość oraz znaczenie lokalnego patriotyzmu oraz tożsamości regionalnej. W zajęciach przygotowywanych przez nauczycieli doskonale posługujących się gwarą oraz znających tradycje i ludowe zwyczaje uczestniczą dzieci ze wszystkich okolicznych miast.
Regionalizm to przede wszystkim najważniejszy obszar edukacyjny młodego człowieka, bo tak się mówi, że edukacja regionalna to znajomość swojego miasta, zabytków, legend, to znajomość obrzędów, czyli ten rok obrzędowy na Śląsku. Ale myślę, że pod tym wszystkim najważniejsze to są wartości. Wartości, które rozwijamy w danym człowieku młodym. To są wartości rodzinne, to są wartości społeczeństwa. Mam na myśli piękno, dobro, szacunek, tolerancja, miłość do drugiego człowieka, ale przede wszystkim miłość do własnej małej ojczyzny.
Warto podkreślić, iż za swoją działalność Żorskie Centrum Regionalne otrzymało w 2010 roku złotą odznakę honorową za zasługi dla województwa śląskiego.